Witam Państwa serdecznie na Gali Sportu Powiatu Cieszyńskiego. Otwierając dzisiejszą uroczystość, zaproszę do krótkiego wystąpienia pana starostę powiatu cieszyńskiego Mieczysława Szczurka.
Inwestycja w sport, ćwiczenia, wysiłek, zawody to nie tylko chwila, kiedy wygrywamy, kiedy dajemy z siebie wszystko, ale uważam, że to też inwestycja na całe nasze życie.
Bardzo się cieszę, że możemy się tu dzisiaj spotkać. Szanowni Państwo, drodzy sportowcy, trenerzy, zawodnicy. Myślę, że nie przesadzę, jeżeli powiem, że jesteście dumą Śląska Cieszyńskiego i Śląsk Cieszyński naprawdę ma się czym pochwalić i kim się pochwalić. Dziękuję serdecznie, życzę udanego wieczoru.
Można powiedzieć, małe pasmo sukcesów tutaj widzieliśmy i trener, i podopieczni pańscy.
No tak, udało nam się w zeszłym roku wystartować w Mistrzostwach Europy, gdzie chłopaki po dobrych walkach osiągnęli piątą i siódmą lokatę. Biorąc pod uwagę to, że były te czasy pandemii, gdzie te treningi też troszeczkę przebiegały w innej formie, no to bardzo, bardzo fajny sukces, bardzo fajna praca chłopaków i tutaj no, przyjechaliśmy zadowoleni.
Czy można powiedzieć, że młodzież garnie się do sportu, czy raczej woli siedzieć przed komputerem? Jak to wygląda z pańskiej perspektywy?
A wydaje mi się, że teraz jest boom na sporty walki, szczególnie tutaj. Myślę, że to też w tym naszym regionie zasługa Janka Błachowicza, że młodzież garnie się do tych sportów walki. A no, nie zostaje nam nic innego, jak walczyć z tymi komputerami, bo na pewno to występuje, ale dzieciaków jest sporo i myślę, że coś będzie znowu. Coś się z tego gdzieś tam urodzi po jakichś latach ćwiczeń. Na pewno tutaj w Cieszynie znowu będziemy mieli, czy w Śląsku Cieszyńskim będziemy mieli jakichś reprezentantów, którzy gdzieś tam na tych arenach międzynarodowych będą występować i ten nasz region rozsławiać, można powiedzieć.
Jan Szturc, najlepszy trener według czytelników Głosu Ziemi Cieszyńskiej za 2020 i 2021 rok. Łącznie to już pańska 12. wygrana w tym plebiscycie. Jak się pan z tym czuje?
Dobrze, że mi pani przypomniała, pani redaktor, że to jest moja 12. Wygrana. Czuję się z tym bardzo dobrze. Oczywiście można powiedzieć, że od samego początku, kiedy plebiscyt został zapoczątkowany, no, uczestniczę w tym plebiscycie i z dobrą, można powiedzieć, z dobrymi wynikami. Ja bardzo doceniam tutaj ten plebiscyt Głosu Ziemi Cieszyńskiej, bo jest to zawsze jakaś rywalizacja, zarówno na szczeblu tym zawodniczym, jak i na szczeblu trenerskim. I te owoce zawsze są tam, gdzie są zawodnicy.
Ale trener jednak też ważne ogniwo tutaj w tym łańcuchu zwycięstw, jeżeli tak można powiedzieć. Mówi się, że jest pan przecież ojcem sukcesu pana Adama Małysza i Piotrka Żyły. Chyba już drugiego takiego trenera w regionie nie mamy.
Ja myślę, że znajdzie się taki trener. Ja cenię swoją pracę bardzo, ponieważ dla mnie to jest, można powiedzieć, pasja. Od początku, kiedy zaczynałem z nartami, a było już to dosyć dawno, dawno, i ta praca mnie naprawdę jak gdyby co roku daje mi takiego powera, bo jeżeli widać osiągnięcia swoich wychowanków, to tym bardziej przystępuje się do następnego sezonu, następnego roku jeszcze z większym powerem. Myślę, że to jest taka namiastka dla każdego trenera, że wynik mówi o trenerze i im lepsze są te wyniki, to tym bardziej ten trener jest dumny.
Dzisiaj odbierała pani statuetkę pana Kajetana Kajetanowicza jako najlepszego sportowca według czytelników Głosu Ziemi Cieszyńskiej, ponieważ pan Kajetan jest w Nowej Zelandii.
Dokładnie tak. W tym momencie zarówno Kajetan, jak i znacząca część naszego zespołu jest w Nowej Zelandii. Startują w rajdzie Nowej Zelandii. Wydaje mi się, że już za niedługo będą właśnie przystępować do rywalizacji podczas trzeciego dnia.
Można odnieść wrażenie, że pan Kajetan Kajetanowicz ma naprawdę świetny zespół kibicowski. My znamy kibiców nawet z Warszawy, którzy specjalnie zamawiają kuriera, który przyjeżdża do nas do redakcji po wydania papierowe Głosu, żeby wyciąć te kupony i zagłosować. Czy to jest jeszcze jakaś taka dodatkowa siła, która napędza właśnie sportowca?
Myślę, że zdecydowanie i Znając też Kajetana, pracując z nim już prawie te 3 lata, też widzę, jak bardzo ważną rolę odgrywają dla niego jego kibice. On tak naprawdę rzadko w ciągu roku, w ciągu tego sezonu rajdowego ma czas na takie bezpośrednie spotkania. Natomiast w postaci, może nie w postaci, ale przy okazji jakichkolwiek imprez, takich jak chociażby rajdowy Ustroń, który się odbywał pod koniec sierpnia, jak rajd Barbórka. Są to takie momenty, które zrzeszają naprawdę ogrom tych kibiców i jest to moment, w który to wsparcie nie czuje zarówno Kajetan, jak i cały nasz zespół. My naprawdę jesteśmy jedną wielką rodziną. I tak, to prawda, mamy właśnie tych kibiców w całej Polsce. Bardzo gorąco ich tutaj pozdrawiamy i mamy nadzieję, że będą z nami na dobre i na złe.
Chciałabym wręczyć taką symboliczną statuetkę przyjaciela sportu Śląska Cieszyńskiego firmie Kania Finanse. Jest z nami dzisiaj przedstawicielka firmy, pani Małgorzata Kania. I chcielibyśmy ją serdecznie zaprosić tutaj i podziękować za wspieranie lokalnego sportu. Zapraszamy.
Jak pan ocenia poziom sportowy w szkołach powiatu cieszyńskiego?
Myślę, że dobrze. Sporo zależy od bazy, jaka jest w szkołach. Ona jest różna. Nie wszystkie szkoły dysponują odpowiednimi warunkami do uprawiania sportu. Na pewno myślimy o poprawieniu bazy. Takim problemem jest sala gimnastyczna w Liceum Kopernika choćby, która została częściowo rozbudowywana już kilka lat temu. Ta rozbudowa nie została zakończona. Sąsiednie liceum też nie ma dobrej sali gimnastycznej, także to jest poważny problem. Natomiast sala gimnastyczna dla szkoły musi być w pobliżu szkoły. Ona nie może być wybudowana na peryferiach Cieszyna, a musi być blisko szkoły. Natomiast w okolicy, w pobliżu tych szkół, takich jak choćby szkoła budowlana, technikum budowlane czy Obalica, tego miejsca po prostu brakuje.
Wspomina pan o Koperniku jako tej szkole, która nie ma tej bazy takiej doskonałej, a jednak pierwsze miejsce udało się szkole zdobyć.
Owszem, to też zależy dużo od osób, które zajmują się sportem, bo to są pasjonaci. Ja znam nauczycieli wychowania fizycznego akurat w Liceum Kopernika i to są prawdziwi pasjonaci sportu, którzy potrafią zarażać młodzież czy nakłaniać do uprawiania sportu i to też ma znaczenie.